Cześć, tu Tyna, twoja prywatna EzoGrażyna na ścieżce przebudzenia duchowego. Chciałam podkreślić, że jest obraz. <laughs> To jest obfitość, która na mnie spłynęła. Natomiast brak obfitości też e, widzimy. Brakiem obfitości jest brak estetyki, więc ta moja <laughs> kompozycja jest z dupy, jest beznadziejna. To z przodu to są kamyczki w ogóle, nie? No miało być ładnie, no ale ja nie posiadam takich zdolności. Schuj, może następnym razem bardziej się postaram, może lepiej mi pójdzie. <laughs> Okej. Okay. Temat otrzymywanie, poczucie własnej wartości, ocena siebie, ale też innych. Um, Zdarza nam się, to bardzo często, krytykować siebie. <clears throat> Krytyka siebie jest związana z tymi schematami i przeświadczeniami, które mamy na swój temat, e, które rażą w nasze poczucie własnej wartości. O jakiej krytyce mówię? Mówię o tym, że na coś nie zasługujemy i sobie wmawiamy, albo że nie jesteśmy dość dobrzy i sobie tak wmawiamy. Wmawiamy sobie tak, bo wcześniej doświadczyliśmy tego, że ktoś nam to wmówił. Albo sytuacje nam tak pokazywały i my takie odczytaliśmy, a nie w inny sposób. U mnie czego się to na przykład tyczyło? Jeżeli szłam do nowej pracy, to najczęściej szłam z poczuciem takim, że nie poradzę sobie, nie jestem dość dobra, nikt mnie nie doceni i pewnie dam plamę. Dawałam? Nie, <laughs> nie dawałam. Ale szłam z takim poczuciem, nie? Tak sobie wmawiałam, nie zasługuję. Eee, Kiedy jeszcze? Kiedy ktoś mi mówił, że coś tam we mnie jest piękne, coś chwalił, nie potrafiłam tego przyjmować w ogóle. Eee, To się działo jeszcze nawet na początku przebudzenia, jak już zaczęłam stawiać karty, <clears throat> to miałam problem z tym, że ktoś mi za to płacił. I dopiero to ćwiczenie tego pozwoliło mi zdjąć z siebie to przekonanie, że pod tym względem jestem wartościowa. Trudno mi było ustalić jakąś konkretną stawkę za czytanie kart.
E, bo ja osobiście nie uważam, żeby było moralne płacić za takie duchowe rzeczy, e, zwłaszcza jeśli mają coś, jakiś związek z pomocą drugiej osobie. A ja staram się stawiać karty zawsze tak, żeby oprócz tego przeczytania, co będzie, to żeby mm, poinformować tą osobę, której czytam karty, jakie ona ma schematy, co tam powinna w poczuciu własnej wartości i tak dalej, co powinna przepracować. Um, bo dla mnie to jest istotą, jeżeli chodzi o tarota yy, i o nasze życie, żebyśmy przekraczali swoje granice. I miałam dylemat, tak? Bo miałabym określić, miałam określić cenę, yy, a z drugiej strony, jaka by ona nie była, to uważałam, że nie zasługuje. Plus jeszcze moralność, płacenie za, za tego typu rzeczy, usługi. No i tutaj w swojej mądrości, obfitości mojej mądrości, ustaliłam swój jedyny słuszny cennik, który nie dość, że mnie dowartościowywuje, to dodatkowo sprawia, że czuję się bardzo moralnie z tym, że biorę za coś pieniądze. Więc jak ktoś mnie pyta, ile chcę za stawianie kart, zawsze, czy, czy jakąś inną formę pomocy, zawsze mówię tyle, na ile cię stać, na ile to nie zaburzy twojego budżetu finansowego, a ocenisz, że ci pomogłam. Na ile ocenisz, że ja ci pomogłam. I słuchajcie, zaczęła dziać się magia, bo ja nagle dostawałam sto złotych, sto pięćdziesiąt, dwieście. E, nikt mnie nigdy nie zostawił z nieopłaconą usługą. Pieniądze zawsze e, brałam i biorę po wszystkim. E, po całym czytaniu, po całej rozmowie, po całym doradztwie i tak dalej. Nikt mnie nigdy nie oszukał. I to, co mnie zaskoczyło, to to, że faktycznie jestem doceniana za to, co mówię, za tą moją pracę, za czytanie kart, za doradztwo i tak dalej. Więc to było dla mnie niesamowite. I to podkreślenie, że na tyle, na ile cię stać, żeby to nie było tak, że coś kosztem czegoś. E, pokazało mi, że ludzie rzeczywiście potrafią ocenić, e, to, na ile ich stać, z tym, na ile to było dla nich wartościowe. I oczywiście zdarzyło mi się, że na przykład ktoś zapłacił pięćdziesiąt złotych i ja na to nie byłam zła i w żaden sposób nie, nie oburzałam się, czy nie było mi przykro, ale dostawałam też taki komunikat, wiesz, bo ja nie mogę więcej, chciałabym, ale teraz mam problemy finansowe i tak dalej. I dla mnie to była ogromna wdzięczność, bo ktoś, kto ma problemy finansowe, dla mnie w tym momencie te pięćdziesiąt złotych to jest aż w tej mojej obfitości, która na mnie spływa od tej osoby. Bo jeśli nie masz pieniędzy, no to umówmy się, każda złotówka się liczy, tak? Więc ja niesamowicie doceniałam takie wpłaty, czy one były pięćdziesięciozłotowe czy dwustozłotowe. To dla mnie już wtedy nie miało znaczenia, bo ten komunikat zwrotny był jeszcze bardzo ważny dla mnie, nie? E, aczkolwiek wiadomo, że no im więcej, tym więcej się człowiek cieszy, tak? No to jest też jakby normalne. E, więc ja musiałam sobie na przykład to przerobić. E, ale pojawiały się też głupotki, które e, trzeba z poczuciem własnej wartości przerobić w kontekście kobiecości. Ja, słuchajcie, zaczynałam się umawiać na randki po tym, jak się rozstałam z moim byłym mężem. I na pierwszej randce facet znów zaprosił mnie do restauracji, no i piliśmy kawę tylko, bo tam już było późno, bla, bla, bla. No i przyszła kelnerka i ona się pyta, co i jak, więc ja mówię, że ja chcę latte, on powiedział, co chce. I ja do niej mówię, że w razie czego to proszę osobny rachunek. No i ona sobie poszła, powiedziała, że okej, poszła i facet na mnie patrzy, mówi, ty, no ale ja cię zaprosiłam i ja chciałem zapłacić, ty mówisz, jak ja się poczułam przy tej kelnerce i w ogóle. I ja mam takie, kurwa, <laughs> okej. A ja miałam wyrzuty sumienia, że ktoś chce na mnie wydać te piętnaście dwadzieścia złotych, nie? E, bo przecież ja nie zasługuję. No i faktycznie głupio mi się zrobiło, no dobra, pogadaliśmy, bla, bla, bla. Wróciłam do domu, przemyślałam. Ale nadal nie byłam <laughs> gotowa na to, żeby ktoś mi sprawiał przyjemność. Wobec tego kolejny facet, kolejna randka. E, idziemy do baru po piwo. Ale ja już sobie w tej obfitości mądrości mojej wymyśliłam, że ja przecież mogę iść szybciej e, i olać go i sobie po prostu wziąć to, co ja chcę i szybko położyć gotówkę na e, bar i, i tyle, nie? I będzie zapłacona. No to tak zrobiłam i słuchajcie, poszłam szybciej i słyszę z tyłu głos, e, jakby coś to ja płacę. Więc co zrobiłam? No udałam, że nie słyszę, co nie? Szybko zamówiłam, położyłam na stół i on podchodzi i mówi, ej, ale ja mówiłam, że ja zapłacę. A ja tak spojrzałam, ojej, naprawdę? Ja nie słyszałam. No, I dopiero za trzecim razem pozwoliłam już oczywiście innemu facetowi zapłacić za siebie. To, jakie we mnie po prostu emocje się pojawiały w tym momencie, to jest po prostu masakra jakaś, bo tam był i żal, i wstyd, i nie wiadomo co jeszcze. Dlaczego? No bo znowu wszystko się sprowadzało do tego, że ja we własnych oczach, widząc siebie, uważałam, że nie zasługuję na te głupie piętnaście dwadzieścia złotych. No. <laughs> Teraz już na szczęście jestem na tym etapie, że, ech, że facet może nawet mi zrobić posiłek i ja będę siedziała i będę miała takie idź rób, zasługuję, niech spływa na mnie ta obfitość. Ale to mi kosztowało masę, masę pracy ze sobą po prostu. Um, też to, że e, widzicie ten nieestetyczny obraz przed sobą, e, jest dzięki temu, że e, ktoś zrobił mi prezent. Dostałam kamerę. No i to się zadziało w ogóle od osoby, od której się nie spodziewałam czegoś dostać, na zasadzie, że ona sama z siebie zrobi mi ten prezent, słysząc, że mam potrzebę, że planuję kupić kamerę. Najpierw się zapytałam, czy może ma pożyczyć, no ale powiedziała ta osoba, że nie i ja mówię, a dobra, to kupię sobie na wypłatę, nie? I ta osoba po prostu mi kupiła tą kamerę. I właśnie ja się nie spodziewałam, bo jest to osoba z mojego otoczenia, do której ja wiem, że jeżeli miałabym jakiś problem życiowy na zasadzie, nie wiem, że coś przykręcić, coś zrobić i tak dalej i pójdę, zakomunikuję, poproszę o to, o tą pomoc, to ta osoba przyjdzie w wolnej chwili i, i to mi pomoże. I, i mi pomoże, ale nie spodziewałam się w życiu, że yy, zrobi mi po prostu sama z siebie ten bezinteresowny prezent. I w momencie, kiedy ja się kapnęłam, dostałam, to pierwszą moją myślą było co? Ja też muszę mu coś kupić. Mhm. I od razu jak usłyszałam ten głos w swojej głowie, ja mówię, ej, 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 Tyna, dwa lata kurwa ponad pracy nad sobą i ty wracasz do tego schematu? Bo co ja zrobiłam? Nie przez sekundę, przez ułamek sekundy nie pozwoliłam sobie otrzymać. Nie pozwoliłam sobie dostać czegoś bezinteresownie. Chciałam się zwolnić z tego obowiązku otrzymania, bo to jest obowiązek, powinniśmy być otwarci na otrzymywanie dobrego słowa, prezentów, chuj wie czego, dobrych rzeczy.
Bo my jesteśmy sami z siebie już wartościowi i powinniśmy móc sobie pozwolić na otrzymywanie. A ja się tego chciałam pozbyć. Zwolnić siebie z tego obowiązku. Bo jak ja wtedy coś jemu dam, to będziemy kwita. Na szczęście poprzez tą pracę szybko wychwyciłam tą myśl i ją zgasiłam. Eee, dziękując usłyszałam komunikat, że dobro wraca, więc bardzo to było miłe i pojawiła się jeszcze druga myśl, takie, ale to dla mnie, to ja zasługuję, to ja mogę? Taka nieśmiałość, że ja mogę otrzymać. I to było smutne, bo ja wiem, że mogę. Tylko, wiecie, przyzwyczajona do tego, że ktoś ode mnie czerpie, zapominam o tym, że ja też mogę coś dostać od kogoś. I wiecie, ja nie mam na myśli najbliższych znajomych, bo najbliżsi znajomi, oni mi ciągle rozpieszczają. E, nazywają mnie kochaną sąsiadką, dostaję kubki, e, pomagają mi jak tylko potrafią i niejednokrotnie naprawdę dostaję prezenty tak z dupy, tak po prostu. Tylko że to są moi bliscy znajomi e, i to trochę inaczej funkcjonuje, kiedy mamy swoje otoczenie i, i jakby to takie, wiecie, że ja wiem, że tutaj mogę liczyć na pomoc, na to, na tamto i tak dalej, to działa zawsze w dwie strony, bla, bla, bla. A tu jednak jest osoba spoza tego e, kręgu, tak? E, I że ja mogę otrzymać właśnie od kogoś takiego. I to było dla mnie niesamowite. Zwłaszcza chyba też tak mnie to uderzyło po, po sytuacji, w której ja dałam poczucie bezpieczeństwa yy, i, i takie poczucie akceptacji drugiemu człowiekowi, na którym no, wtedy mi zależało. I, i ta osoba po prostu uciekła, no, ze względu na swoje jakieś tam schematy i tak dalej, ale było mi trochę przykro, że to nie zostało odwzajemnione. A tu dostałam takie zrównoważenie, dobro za dobro, gdzie tam mi tego zabrakło, nie?
No ale to oczekiwanie też, że ktoś będzie mi wdzięczny, że ktoś również odda tym, no to no musiałam sobie darować, to też jest kolejna lekcja, nie? W każdym razie chciałabym, żebyśmy wszyscy sobie tutaj e, pozwolili otrzymywać, ale też nie, nie tylko z zewnątrz, tylko sami do siebie, żebyśmy siebie nie oceniali w ten sposób, że ja nie zasługuję, że mi się nie, nie chcę nazywać tego, że mi się nie należy, że ja nie zasługuję, nie jestem dość dobry yy, i tak dalej, bo my się wtedy wewnętrznie depczemy, my się wtedy sami upokarzamy przed sobą, my sami siebie karzemy w tym momencie. I jak masz zbudować poczucie własnej wartości, jeżeli dajesz sobie takie komunikaty? Kiedy oceniasz swoje zachowanie na zasadzie ojeny, bo ja znowu to spieprzyłem, jak mogłem się tak zachować i tak dalej, i tak dalej. Nie zbudujesz poczucia własnej wartości, jeśli dajesz sobie świadomie takie komunikaty. Owszem, jeśli, jeżeli coś spieprzymy, zrobimy coś źle, no to nie, nie mamy sobie klaskać super. Mamy sobie przebaczyć tą naszą słabość, że coś tam odwaliliśmy. Jak ktoś ma siłę iść i przeprosić, to super, nie? Ale wewnętrznie sobie przebaczyć to jakieś zachowanie, to co powiedzieliśmy i tak dalej. Ale żeby to też było takie na zasadzie, że ja też siebie docenię w tym. I co możesz docenić w sytuacji, kiedy zjebałeś i chcesz się ocenić właśnie negatywnie? Doceń to, że zauważyłeś w tym wszystkim, co zrobiłeś źle. Wiecie, że nie każdy potrafi ocenić, że zachował się chujowo? Nie każdy ma na tyle wglądu w siebie, na tyle samokrytyki, że potrafi powiedzieć, o, tu spierdoliłem. Więc jeżeli ty już masz to, to pochwal się chociaż za to. Pochwal się za swoją inteligencję emocjonalną, że odczuwasz smutek i tak dalej, że zachowałeś się w taki sposób, powiedziałeś coś i tak dalej, i tak dalej. Pochwal się za to. Bo nie każdy te emocje ma. Bo naprawdę są ludzie, którzy yy, wyłączają to dosłownie. A jeśli ty to masz, to pochwal się za to. I kolejna rzecz, za którą możesz się pochwalić, jak już dostrzeżesz te dwie, to zachęć do pracy.
nad sobą. Nie każdy się kurwa na to decyduje. Nie każdy chce sam ze sobą pracować, bo to jest ciężka robota. Nie każdy chce iść do terapeuty. Nie każdy chce spojrzeć prawdzie w oczy, jaki jest. Nie każdy chce dostrzec swoje wady i tak dalej, i tak dalej. Pochwal się za to, że chcesz pracować, że chcesz, e, nie wiem, przeczytać książkę o charakterze terapeutycznym, że chcesz iść do terapeuty, że chcesz iść do psychiatry, psychologa, że chcesz, nie wiem, posłuchać Tyny na internecie. Cokolwiek, pochwal się za to. Doceń się. Bo to, że my popełniamy błędy, to to jest kurwa oczywiste. Że my będziemy ranić innych ludzi, to jest oczywiste. Bo jesteśmy ludźmi, człowiek sam z siebie jest słaby. Dlaczego? Dlatego, że ma multum rzeczy do ogarnięcia. Bo musi ogarnąć logikę, emocje, serce, duszę. Na wszystko wpływają jeszcze hormony, czynniki zewnętrzne, to co się wydarzyło w ciągu dnia i tak dalej. Nie da rady być idealnym. Ale to nie znaczy, że mamy sami siebie wewnętrznie jebać za to, że coś jest nie tak. Więc w takich sytuacjach pochwal się za to, za co możesz się pochwalić, co już wymieniłam. Masz odwagę? Idź przeproś. Nie masz odwagi? Dobra, chuj. W pewnym momencie ta odwaga się yy, włączy. W którym momencie? Przerobisz poczucie własnej wartości, zobaczysz, że ocena drugiego człowieka nie sprawia, że ty jesteś jakiś gorszy, bo to nie czyjaś ocena na nas ma wpływać, tylko my na siebie, tak? O moim poczuciu własnej wartości nie mówi drugi człowiek, tylko ja przede wszystkim. Więc opinia drugiego człowieka, <laughs> jak nie jest konstruktywna, to co? To po co brać do serca? Olewamy, jak nie jest konstruktywna. Wobec tego, jak pójdziesz i przeprosisz i ktoś ci powie, nie, bo ty jesteś taki i taki, nie przyjmuję tych przeprosin, to chuj cię to obchodzi. To znaczy, że ta osoba jest w schemacie, w którym nie potrafi wybaczać drugiej osobie, tak? Jeśli przychodzisz faktycznie skruszony, jeżeli faktycznie przepraszasz z dobrego serca. Więc nie oceniajmy siebie tak negatywnie, bo to nie pomaga w pracy nad sobą. A wręcz przeciwnie. Mało tego, im mniej siebie oceniasz negatywnie, tym mniej otoczenie będzie ciebie oceniało. Ja kiedyś byłam oceniana non-stop. Non-stop. Zawsze czarna owca, zawsze pyskata, zawsze emocjonalna, zawsze kurwa szukała problemu i tak dalej.
A teraz, kurwa, kto mnie ocenia? Jak mnie oceniają, to mówią, że jestem fajna. Hmm? Ja tak rzadko słyszę coś negatywnego na swój temat, że jestem w szoku, bo kiedyś to było non stop. Ale przestałam siebie oceniać negatywnie. Aha, tu się pojawia kolejna rzecz. Jak ja przestaję siebie oceniać, to ja przestaję oceniać drugą osobę. I jeżeli ja przestaję oceniać drugą osobę, to co ja jej daję? Poczucie bezpieczeństwa, poczucie akceptacji. Dlaczego to robię? Bo wiem, że ja nie jestem idealna, akceptuję siebie taką, staram się zmienić na tyle, na ile mogę i wiem, że nasze zachowanie, to co mówimy, wychodzi z tego, jakie mamy doświadczenia, więc ja wiem, że druga osoba zachowuje się w taki sposób z powodu swoich przekonań, schematów, traum i tak dalej, i tak dalej. A ja też nie mogę robić tak, że ja się czuję lepsza, bo ja pracuję nad sobą, ja dostrzegam coś tam, a Ziutek nie robi tego, więc on jest gorszy. Nie, bo jeżeli ja komuś powiem, ty jesteś gorszy ode mnie, to będzie świadczyło o tym, że tak naprawdę ja o sobie myślę, że ja jestem gorsza. Bo to, jak traktujemy drugiego człowieka, jest odzwierciedleniem tego, jak traktujemy siebie. Jeżeli ty będziesz się uśmiechać do ludzi, mówić im komplementy, to znaczy, że siebie chwalisz, to znaczy, że sam do siebie się uśmiechasz. Ale jeżeli będziesz nadmiernie krytykował, to znaczy, że sam czujesz braki w sobie. No, no ja mam takie, takie myślenie na dzień dzisiejszy, taką prawdą się kieruję na dzień dzisiejszy. O. Więc zmieniajmy te swoje e, komunikaty, które sobie dajemy. Nie bądźmy dla siebie tacy surowi. To ten wewnętrzny rodzic sprawia, że ciągle się, poddajemy się wewnętrznej krytyce. Ale pamiętajcie, że mamy jeszcze wewnętrznego dorosłego. I to on ocenia, okej, powiedziałam chujowe rzeczy, ale teraz mogę to tylko zaakceptować, zmienić, jak dam radę, pójdę przeprosić. Tak? Czyli daję sobie komunikat dojrzały, nie pojawiający się z tych schematów, bo ktoś mnie za dzieciaka ciągle krytykował, bo ciągle słyszałam, że jestem niewystarczająca, że nie, Że czego ja w ogóle chcę, dlaczego coś miałabym dostać i tak dalej, i tak dalej. Bo to stąd się bierze, tak? To jest nasza przeszłość. No. Także weź ta się tam trochę bardziej kochaj, ta, nie? Sam siebie, człowieku, kochaj. Odpuść sobie poczucie winy. No. Jak już tu trafiłeś, to znaczy, że to jest czas, żeby to zrobić. Pozwól sobie otrzymywać dobre słowo, prezenty, gesty sam od siebie, od innych ludzi i zacznij dawać innym. To jest tak ważne, żebyśmy pokazywali innym, żeby inni mogli doświadczać tej dobroci, bo naprawdę mm, nas jest mnóstwo, tych, którzy nie potrafią przyjmować tej serdeczności. No. I fajnie by było, jakbyśmy tak to rozsiewali, tak uu, innym. Rozsiewajmy, a co? Co się może stać, jak rozsiewasz dobro? No w najgorszym wypadku dobro wróci. A dostaniesz po dupie nieraz jeszcze? Dostaniesz. No na tym polega samorozwój. I co? Im więcej wlejesz poczucia własnej wartości w siebie, tym bardziej będziesz odporny na to, tym więcej, tym bardziej będziesz mm, otwarty na siebie w tych wszystkich sytuacjach, żeby nie odbierać ich z poziomu niewystarczalności. O, czyli z poziomu smutku, strachu. No. Także otrzymujmy. A ja już przestaję pierdolić. Jakby ktoś miał ochotę postawić mi kawę, to zapraszam do linku na dole. Będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się cieplutko, pa pa.